Widzimy obiekt. Te trzydzieści dwa, nie sugerujcie się tą liczbą, ponieważ e, to nie numer budynku. To jest ogólnie budynek po P K P jakiś. Nie da się wejść do środka. Wejście jest zabite dechami. Bardzo niestety. Szkoda. Chyba że tędy da się jakoś dostać. Zobaczymy. Nie ma szans. Niestety. Nie wejdziemy do środka. A szkoda wielka. Możecie zobaczyć, jak to wygląda. Niestety nie ma wejścia. Szkoda wielka. Chętnie bym szedł do środka sobie i chętnie zobaczyłbym, jak to wygląda w środku. Ale niestety e, się nie da.